67!
3 godziny zarobił 350 zł, jedna dostawa podwójna 8 km za 150. Wychodzę dzisiaj na Ubera plus Wolta. Niby ma padać, ale jak na razie deszczu nie widzę. Jest 30% bonusu. Wczoraj byłem 2 godziny i wyszło mi 200 zł na Uberze, dlatego że były bardzo dobre stawki. Dzisiaj niestety Uber się tak nie spisuje, więc wychodzę na starcie z Woltem. Nie jest jakoś ambitnie, ale myślę, że się rozkręci dzisiaj. Trochę mi to zajęło, ale udało się wyjść. Mam problem z rączką od hamulca, że cały czas mi trzyma. Nie lubię tutaj jeździć bardzo, bo mijają mnie na dosłownie milimetry. Tak, 191. W tej restauracji tak mieli wyjebane, czy będę dzisiaj, czy jutro. Strasznie bez sensu mnie kieruje. O, co tu kolega robi? Tam bym musiał tylko drogę przeciąć, a tu muszę normalnie, wiecie, dookoła jechać całą drogę. Dostawa. Tu macie po jednej stronie na ekranie, jak ten rower wygląda dzisiaj, po drugiej jak wyglądał około 2 dni temu. Gdy niestety moja przygoda się skończyła jedną dostawą na Uberze za 40 zł i poprowadzeniem przez pole, a później przez budowę, gdzie musiałem ten rower ciągnąć na rękach. A dzisiaj będzie o wiele gorzej niż wczoraj. 80 na godzinę nierealne. Smacznego. Sama tikka masala.
A, dobra, nie, dobra, jest git.
Już myślałem, że mi wydali ci Arabii jakieś złe zamówienia, a to kolega zapomniał, co zamówił. No coś kolejnego, 12 zł za 3 km. Jeszcze nie, Sfinksa nie chcę, tego akurat nie chcę. Wolt dawał same gówniane podstawy, więc go wyłączyłem, włączyłem teraz Ubera i dostałem od razu KFC na PKP. Nigdy tam nie odbierałem. Pytanie, czy będę czekał tyle na dostawę, co normalnie tam się czeka na zamówienie. Bo jak tak, to pół godziny tam spędzę. Mam nadzieję, że tak nie będzie. 17 zł za 3 km, więc stawka jest znośna, ale nie jest jakaś wybitna. Nie ma w ogóle porównania do wczorajszego dnia, gdzie za 2 km dawało mi 40 zł. Nikt tego nie odrzuca i stawka nie rośnie. Teraz gdzie tu rower zostawić, by mi nikt nie ukradł? No zjeżdżam tu i tutaj jakoś zostawię.
67!
A gdzie tu po dostawę? Tutaj normalnie?
D88, tak?
Tak, tak.
Proszę bardzo.
No to super zamówienie, 3 stripsy i 5 wingsów. Jak ja mam tu niby przyjechać? A wiecie, tą dostawą nawet dziecko by się nie najadło. Jeszcze wychodzę, a tam gościu leży. Okazało się, że po prostu odpoczywał. Ale przynajmniej dobra reakcja ludzi, że ktoś zareagował, bo normalnie to tak nie jest. Ja chcę na rondo wyjeżdżać? Nie no, to by skipnę chyba bokiem, bo tu zaraz i tak wjeżdżamy na przejazd inny. Policja, to lepiej się zatrzymać. Dobra, chyba zajęci są, więc idź. O, mam tu zjeżdżać, to idealnie policja. Teraz jak ja zmienię sobie stronę, jak tu pasów nie ma? Ciekawe pytanie. Pytanie, czy no ja sobie mogę tak chyba zrobić. No teraz pytanie w ogóle, jaki to jest adres, bo ja chyba od tyłu jadę. Oczywiście tu nie zgadza. W jednym miejscu jest 24A, a w drugim C28. Coś tu nie pasuje. Klient ma lokalizację? Ma. Chyba tutaj. C28. A klatka BC już drugie jest.
No ale powiem wam, że jest to bardzo strasznie bez sensu, bo jest opcja, żeby dostarczyć dostawę bez pinu, ale trzeba wybrać opcję, że klient wysiadł. No to nieźle, że wysiadł, nie wiem skąd. W sumie się nie dziwię, jak oni mają wszystko ustawione, jakbym ja przewoził człowieka, a nie jedzenie. Może to po prostu podatki zmniejsza, nie wiem, nie znam się. Teraz fajnie byłoby dostać jakąś jeszcze dostawę z Ubera, ale no nie sądzę. Jeszcze koreczek zrobił mały. Tu zaraz będzie droga rowerowa, ja sobie zjadę na chodnik. No i mamy drogę rowerową, jeszcze jakiegoś który tam biegnie, bo chyba się czuję częścią od roweru. 30 metrów chodnika, ale nie, trzeba drogą rowerową. Ciekawy jestem, gdzie to w ogóle prowadzi. <laughs> Koniec. Nie, zamknęli. I weź tu teraz przejść, kurde. To się wpakowałem, nie? Jeszcze żadnej dostawy teraz nie mam, no to bosko, bosko. 4 dyszki zarobione i do domu. O wow, się zatrzymali tutaj, to jest bardzo dziwne. Dostawa, ale chujowo, że ja do galerii wchodził za 15 zł, to nie. No i weź tu teraz przejedź. Ciekawe, czy drogą rowerową, gdzie normalnie nie ma przejścia, będą szli ludzie, bo ostatnio to była taka grupka ludzi, że się nie dało przyjechać. Ale wow, taka pogoda, że tu nikt nie chodzi. Raz to już w kogoś wjechałem, bo dosłownie to jest tylko droga rowerowa, nie ma tu w ogóle mowy o przejściu. Trzeba rowerową, wiecie. Nie no, ale dzisiejszy dzień jest taki do dupy, no nie ma żadnej dostawy za powyżej 30 zł. A nie chcę włączyć tego Wolta, bo już dosłownie piszą mi o tym, że mam za duży procent anulowanych dostaw oraz nieprzyjętych. Gościu teraz dał screena, jak w 3 godziny zarobił 350 zł. Jedna dostawa podwójna 8 km za 150, to nieźle. Dobra, dostałem Popajsa na Wolcie 3 km za 27 zł, bo Popajs ma zbustowaną stawkę 920. No niezła.
Bardzo.
Kurde, Bubble Joy. Ty, to jest po drodze. Dobra, wezmę. Bubble Joy i Milczańska. Pytanie, czy zasięg będzie. No i nie mam. Jak już chciałem jechać, to akurat nie przyjechałem. Coś poszło nie tak. Jednak 4 km, a nie 3. O kurde, ciemno się zrobiło tak nagle. Cały czas prosto. Wieczorami jest ciężko tutaj jazda, ogólnie ciężko się tu jeździ, bo ludzie wychodzą cały czas. Teraz już kurde z górki sama prosta została. Jak mi nikt nie wymusi, to będzie git.
No to będzie jeszcze dalej, to nie wiem, gdzie ja jadę w ogóle. A do końca jeszcze dalej, no to nieźle. Tak to się nie liczyłem, że będę jechał nie wiem gdzie nawet. Ale na mokrych szynach się bardzo łatwo przewrócić, więc no trzeba to ostrożnie robić. Trochę nie wiem. Zaparkował na ulicy, wiecie, tak też można, no. Tu też nie lubię nigdy jechać, bo bardzo stroma górka i ciężko się hamuje, a tutaj gościu, jakbym gościowi na czołówę wyjechał. Na szczęście zauważyłem w tym zakręcie. Za mną jedzie ta jedzie. To jest jedyna dostawa, która mi się dzisiaj opłaca. Taka normalna ludzka stawka. Ale widz mówił, że odrzucał, odrzucał, odrzucał i już zaczął dostawać po 150 zł. No ja też tak robiłem, ale no ja akurat jestem osobą, która jako pierwsza dostaje dostawę i to ja zwiększam stawkę ludziom, a nie oni mi. No nie, źle pojechałem. A pierdzielę. To sekundę pojechałem. Skąd miałem wiedzieć, że tutaj tam jest? Wyruszy. Ja bym chciał wyjechać. No to jeszcze raz tutaj. W sumie no prosto, bez policji. To jest w ogóle chodnik, czy nie ma chodnika? Nie, chodnika tu nie ma. Dobra, no tu trzeba już zjechać. Tutaj klient będzie czekał zaraz. Pytanie, jaki adres jest dokładnie. Trochę ich prześcignąłem przy 24A, wejście 24C. Kurwa, nie 24A. Ja mam też włosy rozwalone, cały kask w ogóle brudny. Dobry, smaczny. Tak z 2 godziny byłem, uznajmy 33 na godzinę. Pizdy, kurde, we dwójkę zaczęli bić jednego chłopa. To już trzeba mieć małego chuja.